Zostałem złodziejem domów, czyli będę musiał włamywać się do czyichś mieszkań i wynosić ich sprzęt. A w dzisiejszym odcinku włamiemy się do ponad sześciu super willi, niektórych strzeżonych przez prywatną ochronę, lasery, kamery oraz futurystyczne zabezpieczenia, a w drugich zwykły zamek, który będzie trzeba zwytrychować. Ale zasada jest jedna, jeżeli zostałem złapany przez policję bądź zabity przez kogoś na akcji, to odcinek się momentalnie kończy, a ja nie mogę już się wtedy odrodzić. Więc czy mi się uda? Oglądaj, aby się przekonać. No i widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem gangusem. Zobaczcie, jak wyglądam, zobaczcie, jaki mam sprzęt. Mam normalnie takiego kałacha, widzowie, Chicago, Chicago type beat. Dzisiaj będziemy okradać ponad sześć chałup. W takim założeniu, jak będzie więcej domów, to okradniemy więcej, ale gościu, zostaw łapę w górę i suba i zapraszam. Siemano stary, masz dla mnie jakieś chałupy?
Witaj, mam dla ciebie pewną chałupę w okolicach Tequilali. G P S-a masz wklepanego do samochodu.
Taki lali.
Będziesz musiał tam odnaleźć trzy rzeczy. Jednak zadanie nie będzie takie proste, bo strzec ten dom będzie włoska mafia.
Uuu, włoska mafia, widzowie, na samym starcie? Hej, Włosi, włoski temperament, zrobię im pizzę i makaron z uszu. Będziemy w kontakcie na radiu, trzymaj się, wyślij mi tą lokalizację. No i widzowie, dzisiaj zaczynam z takim autem, a będziemy mogli skończyć odcinek z takimi autami, więc naprawdę oglądaj do samego końca, bo to jest dopiero początek tego filmu.
Masz w samochodzie.
Widzowie, sprawdźmy lokalizację. No i widzowie, jest to gdzieś w tej okolicy też, więc tam będziemy się udawać. Teraz wejdźmy na radio. Halo, halo, słyszysz mnie?
Tak słyszycie?
Dobra, udaje się powoli. Daj, dasz mi cynk potem, co mam wyciągnąć z tej chałupy, ile i gdzie.
Daj mi znać, kiedy będziesz w chałupie.
Widzowie, jedziemy. To jest nasz cel, ta chałupa, jakieś auto tam przed chwilą wjechało, ale widzowie, musimy dopytać gościa, co on dokładnie chce, żebyśmy stąd buchnęli. Ja pierdzielę, to wygląda jak ciężki orzech chleba. Orzech chleba? Kawał chleba i orzech do zgryzienia. Stary, jestem pod tą chałupą. Jak na razie robię wstępny rekonesans, widziałem tu jedno wjeżdżające auto, więc ludzie są. Co dokładnie potrzebujesz ode mnie?
Potrzebuję, żebyś z tej chałupy zwinął diamenty, kolekcjonerskie figurki oraz antyczne obrazy.
Ja pierdziel, widzowie, ej, ja robię napad na jakąś Monalizę czy na chałupę? Oho, patrzcie, ile tam jest typa. Ja tych chałup nie widziałem. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Okej. I tutaj będzie trzeba dostać się w jakiś konwencjonalny sposób. Zobaczmy, garaż jest. Okej, widzowie, spróbujemy podjechać garażem. Widzowie, użyłem oczywiście tłumika na dziewięćset jedenaście, żeby to wszystko ogarnąć. Teraz się wpierdzielamy. Mam ze sobą cały sprzęt. Wytrychy, lokalizatory, laptopy hakerskie, torby. Widzowie, i teraz tylko, żeby wszystko poszło po naszej myśli. Zobaczcie, musimy to otworzyć wpierw. Patrzcie, łamiemy to. I zobaczcie, jak to wygląda, jak ze Skyrima. Patrzcie, teraz musimy, cholera, nie połamać sobie tego aż tak. Czekajcie, czekajcie. Hop, w tą stronę. O, o, okej. Tu i trochę do góry. To jest, widzowie, mega ciężkie. Patrzcie, połamałem jeden wytrych, połamałem jeden wytrych. O nie, o nie, o nie.
W twojej okolicy wykonuję połączenia do numeru dziewięćset jedenaście. Zlikwiduj go jak najszybciej.
Co? Widzowie, jakiś gość! O cholera, o cholera, dzwoni na policję, dzwoni na policję, a ja łamałem! Nie, nie mogę go tu zabić, nie mogę go tu zabić. Wystraszyłem go. Słuchaj, wystraszyłem go, to powinno mi dać kilka minut czasu, okej?
Co się w takim razie?
Ja pierdzielę, widzowie, ja nawet nie włamałem się do tej chałupy. Proszę, no byłem już tak blisko złamania to zamku.
Mam to, widzowie, otworzyłem to! Dobra.
No i tak jak ci mówiłem, ostatnio musimy po to złoto podjechać.
Widzowie, ja słyszę jakieś rozmowy tam. Cholera, nie wiem co zrobić. Nie wiem co zrobić. Patrzcie to, spróbuję wyjrzeć tylko. Leciutko, leciutko wyjrzę. Patrzcie, tu, tu są jakieś typy chyba. Patrzcie, stoję tak totalnie w rogu, totalnie w rogu stoję. Ej, musiałbym ich chyba wszystkich zlikwidować. Ale ja wywołałem wtedy strzelaninę, chciałbym to... Na... Robię to chyba. Widzowie, jeden, drugi. Ja pierdzielę. Oj, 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 oj. Wow, wow! Tu jest gość! Leży jeden, leży drugi! Widzowie, poskładałem ich. Na cicho na razie, bez strzałów. Widzowie, okej, tu są ludzie zastraszeni. Nie ruszajcie, gnoje, nie ruszajcie. Nie ruszajcie, to jest napad, macie. Widzowie, likwidujemy chyba świat po kolei wszystkich. Słuchaj, jestem już w chałupie, zrobiłem lekką masakrę, ale musisz mi powiedzieć co, gdzie i jak.
Potrzebuję, żebyś znalazł dla mnie diamenty, kolekcjoner, kolekcjonerskie figurki oraz obraz antyczny, który... Obrazy są porozwieszane po całym domu, reszta będzie w pojedynczych pokojach.
Mam jednego. Okej, widzowie, obrazy, kolekcja. Ja pierdzielę, kolejni. Jeszcze jeden. Ja się czuję tu, widzowie, jak jakiś... Wow! Strzały! Daj znać, kiedy przyjedzie policja. Ile mam minut? O cholera, widzowie, strzelili w chałupie.
W okolicach czterech minut.
Cztery minuty mam, widzowie, na opierdzielenie tej chałupy i ucieczkę. Ktoś do mnie zaczął walić. Tak, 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 strzały są. Muszę go chyba wyeliminować. Widzowie, tu jest jakiś gość. Ja pierdzielę! Co? Pierdzielę to! Pierdzielę to, jak już tak robimy to na głośno, to robimy to na głośno!
Trzy minuty.
Gnoju! Rozstrzelany! Ja pierdzielę, widzowie, co tu się dzieje? Dobra, obrazy. Dobra, widzowie, ja ładuję do torby obraz, patrzcie to. Używam duffel baga, hopsa, wrzucamy obrazek. Mamy w torbie. Jedna torba jest już zmagazynowana, teraz musimy znaleźć diamenty. Biorę teraz strzelbę na szybkość. Oho, jest zabezpieczone pomieszczenie, mogą być tu diamenty.
Ja się zbliża do twojej lokalizacji.
Policja się zbliża? Dobra, widzowie, mam. Tutaj mam główne pomieszczenie. E, mam sztabki złota. Mam to wszystko, co chciałeś.
Bierz i uciekaj.
Widzowie, zabieramy to. Zabieramy to totalnie. Patrzcie, ile to jest. Sztabki złota tu leżą po prostu na ziemi. Dobra, zabieram to. Wow, policja! Ja mu w tubę walę! Ja pierdzielę, widzowie! Rozwaliłem go! Co tu się stało? Przyjechał jeden z policjantów. Dużo policji. Nie, dużo policji jest strasznie. Ja jeszcze się wywróciłem. Dobra, wychodzimy tak, jak wróciliśmy. Co to jest? Co to jest za miejsce, widzowie? Boże, ale ta willa jest rozbudowana! Widzowie, zgubiłem się tutaj totalnie. Totalnie się zgubiłem. Ja pierdzielę. Patrzcie, ile tu jest w ogóle trupów. Widzowie, otwieram to. Czy garaż jest, widzowie, przykryty przez policję. Patrzcie, tu policjanci biegają. Ej, dobra, spierdzielam na piechtę, spierdzielam na piechtę. Mam w plecaku po prostu wszystkie rzeczy drogo, drogocenne i wartościowe. Słuchaj, plan się trochę posypał, spierdzielam z buta. Dobra, widzowie, spróbujemy spierdzielić właśnie przez drzewo pod parkurem spierdzieliłem. Patrzcie, co się dzieje. Zdupcamy przez te domki tutaj. Ja pierdzielę. Mam cały łup, zostawiłem furę, ale jakoś dobiegnę po prostu do chałupy. Zaraz coś buchnę. Patrzcie to. Dobra, stary, udało mi się uciec. Spierdzielam z łupem. Wrócę do ciebie jakąś furą.
Czekam na ciebie w takim razie.
Dobra, widzowie, dobiegłem do gościa i zobaczcie, co to jest za fura. To jest jego wóz. Yo, yo, yo! Ma, masz coś dla mnie kolejnego? Ha?
No pewnie, że mam.
Wszystko jak coś zrobione. Ma, masz tutaj duffel baga.
No, pokaż mi, co tu masz.
Patrz. Masz, na, na ziemi jest wszystko.
No, no, mogło pójść ci lepiej, więc nic ode mnie nie zyskujesz, ale powiem ci, że mam kolejne dla ciebie zlecenie i tym razem myślę, że Popiszesz się lepiej, a nie, nie, nie zabrałeś nawet wszystkiego, jeszcze zawiadomiłeś policję i narobiłeś mi kłopotów.
Żartujesz sobie.
Słuchaj, słuchaj mnie. Ten napad będzie level wyżej. W tym domu będą lasery i nie tylko kamery. Mam nadzieję, że bardzo dobrze się pokażesz. Będzie to naprawdę bardzo ciężkie zadanie. A teraz zmykaj do samochodu. Tam też jest niespodzianka.
Okej, widzowie, jaka niespodzianka, jestem ciekawy. Jakieś informacje, gdzie mam pojechać? O, ty, jakiś gość tu idzie do ciebie. Co jest grane?
Idzie do ciebie.
Jak idzie do mnie? Ej, gnoju! Kim ty jesteś?
No ja miałem robotę, miałem robotę robić, napad, napad.
Na co?
No na bank.
Jaki bank? Ty sobie jaja robisz?
No ten mnie wołał, mój szefo.
Przedziurawić cię?
A cię przedziurawić?
Żaden bank. Jedziesz ze mną teraz na napad na dom. Jeżeli miałeś jechać na bank, to jedziesz ze mną. Chodź.
A ja na dom, co ja gadam w ogóle, tfu.
Ha, widzowie, gość miał jechać ze mną od samego początku?
Masz nowego na praktyki.
Czyli co, to jest ten twój cały prezent?
No ja?
Dobra, jedziemy. Jadę na lokalizację, którą mi podesłałeś.
Lecz... Tak, gwiazdka jeszcze się nie skończyła.
Widzowie, jedziemy w miejsce, które dostaliśmy na lokalizację od tego typa. Tam podobno jest ktoś, kto nam da szersze info, więc zobaczymy. Dobra, chłopaki, w takim razie, jak już tu jesteśmy, to wsiadajcie do ciężarówek. Ten gość dowiózł ich trochę więcej i jedziemy na akcję.
No ja.
Widzowie, miejsce akcji jest tutaj, zobaczcie to. To jest to miejsce. Musimy tam pojechać tymi ciężarówkami i będziemy robić porąbany napad, więc miejmy nadzieję, że to się uda. Dobra, widzowie, zobaczcie, że jedziemy z chłopakami na trzy ciężarówki. To jest tutaj ten zakręt, okej. I któraś z tych domów. Widzowie, użyj lokalizatora w pobliżu domu, aby uzyskać wskazówki. Na razie musimy przedostać się bliżej tam. Policja tu jest, ja się odwracam, pierdzielę. Chcemy robić przypału. Stary, uważajcie, tu jest policja jak coś, okej?
Luz, luz, to przejeżdża po prostu.
Dobra, ja używam lokalizatora. Żółty hydrant i czerwony kosz na śmieci.
Dobra, dobra, my tu.
Musimy to oszukać.
Dobra, dobra.
Żółty hydrant, widzowie, i czerwony kosz na śmieci. E, żółty hydrant. Patrzcie, tu też są gangusy.
Tam jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Chodź, stary, chodź.
Okej, widzowie, chłopaki znaleźli to, zarąbiście. Ale my tutaj latamy, robimy zadymę.
Chodź, chodź tu.
To jest ta chałupa, to jest ta chałupa!
Dobra, kryjemy, kryjemy.
Kryj, kryj, tam policja jest, uważaj, żeby mnie nie kapnęła.
Kładź się na ziemię.
Włamujemy się. Wytrych, elegancko.
Na ziemię.
Cholera. Nie, nie mogę teraz połamać to wytrychu, moi drodzy. Muszę jakoś to rozklikać dobrze.
Cholera, ale emocje.
Jak na grzybach.
Widzowie, czuję, że jestem już blisko do włamania się do tej chałupy, ale non stop łamię wytrychy. Widzowie, jestem mega gówniany w te wytrychowanie.
To może się kimnę, póki ty to zrobisz.
Ta, ale hejterzy. Dobra, pieprz. Widzowie, otworzyłem drzwi. I uwaga, patrzcie teraz to. Lasery zabezpieczające. Widzowie, tu jest ktoś, tu jest ktoś w tej chałupie. Chłopaki, słyszycie mnie? Jestem w chałupie. Kry- kryjecie plecy?
Tak, kryjemy, kryjemy, o tak,
Tak.
Wow, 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 gość z kopytem!
kryjemy.
Widzowie, gość z klamotą!
Co za strzały? Co to za strzały?
Spokojnie, spokojnie, sytuacja opanowana, oberwałem. Widzowie, walę do tego gościa.
Dobra.
Zastałem właściciela.
Dobra, dobra, my tu kryjemy, Poli czy policji nie ma?
O kurczę, widzowie, dobra, back with powder. Musimy teraz, widzowie, rozsypać to, zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Rozsypujemy to, zobaczcie. I odkrywamy drugi laser, okej? Teraz zabieramy tą, tą statuetkę. Idziemy to zanieść chłopakom, dobra? Chłopaki, mam, Mam statuetkę, trzymajcie ją, trzymajcie ją tutaj.
Tiuru, tiuru, tiuru. No jakby tutaj czyścimy, żeby nie być incognito.
Ta, widzowie, ale w ogóle to jest jazda jakaś z nimi. Czekajcie, jak ja mogę tędy przejść? Może... O nie, alarm poinformował policję. Ja pierdzielę. Ej, stary, wiesz do ilu minut przyjedzie policja? O cholera, widzowie, ale mam lipę.
Dwie, dwie minuty, dwie minuty.
Czas operacyjny to dwie minuty.
Dwie minuty mam, widzowie. Okej. Jakieś hack device'y, notepady znalazłem.
Pośpiesz się, bo prawie tu są.
Konsolę zabieram. Zabieram normalnie playaka. Okej, playak. Yy, co tu jest jeszcze do buchnięcia? Safe. Ja pierdzielę, widzowie, łamanie safe'u. Widzowie, nie wiem, jak to zrobić mam. Pierdzielę, pierdzielę ten safe. Zabieram e, pudełko z butami, okej. Tam był, widzowie, alarm do zhakowania, ja to nie zrobiłem. Patrzcie to, tu jest alarm do zhakowania, spierdzielam. Chłopaki, spieprzamy, spieprzamy!
Oj, oj, biorę statuetkę, biorę...
Bierz, bierz statuetkę tą.
Czekaj, wyciągam P D W. O!
O ja pierdzielę, ale zaraz będzie afera, ale zaraz będzie afera, widzowie.
No i teraz można się bawić. Psiar, psiarnia, psiarnia, wsiadaj to jednego.
Tak jedzie.
No dobra, no.
Dobra, widzowie, nie, ja jadę po prostu sam, zostawiam ich, mam ich w dupie. Patrzcie, ile policji tu jedzie już. O nie, Ga- daj gazu, daj gazu. O, chłopy, za mną trzy radiowozy jadą. Ej, mam przerąbane, za mną jadą trzy radiowozy, a mam pudełko Jordanów na sobie. <laughs> Widzowie, buty buchnąłem. Wow, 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 dużo ich jest, serio. Patrzcie to, jak go pituję. Patrzcie, co jest grane. Aj!
Free, zaraz do ciebie podjedziemy ci pomóc.
Da, daj, daj, daj mi pomoc, no. Tują mnie gnoje. Widzowie, jest masakra.
Prosisz pomoc, masz pomoc.
Chłopaki tu gdzieś są już? Ci jadą tam z naprzeciwka, gdzieś uciekli im. Dobra, zablokuj im.
Trzymaj się! O!
O cholera, widzowie, co tu się dzieje? Wow! Ale mnie walnął! O nie! Chłopaki, skaczcie za mną tu!
O!
Jadą tam chłopaki! Ej, mam pomysł, wpierdzielam się na ten pociąg, co tam jedzie. Patrzcie teraz to! O nie! O nie! Nie utonąłem, jadę! Przejechałem, przejechałem! Jeden radiowóz utonął! O cholera! Widzowie, ej, radiowóz mnie uratował w tej chwili. Widzowie, jadę na pociąg, jadę na pociąg!
Mostem będzie szybciej, zaraz będziemy przed tobą.
Ja mam jeden radiowóz na sobie. Okej, zaraz mamy pociąg, zaraz mamy pociąg. Chcę specjalnie ten dorwać, który jedzie do tunelu. Patrzcie to, jaka to będzie epicka ucieczka. Ja pierdzielę.
Trzymaj się!
Chłopaki! Ja, co oni zrobili? Co oni zrobili? Patrzcie, normalnie wsiadam i skaczę na pociąg. Pieprzony! Wow, Red Dead Redemption! <laughs> Udało się, to była mega epicka ucieczka.
Jestem na pociągu!
O Boże święty! Widzowie, ej, za to zostaw łapę w górę i suba. Jeżeli chcesz takiej akcji, to wpadnij na Bor R P. Chłopaki też pouciekali, ten zeskoczył z pociągu.
Co wy wydróżniacie? Czemu jesteście w okolicach pociągu?
Misja udana, mission complete. Widzowie, w takim razie jak już jesteśmy wolni, to jedźmy i dowiedzmy się o następnym zleceniu. Widzowie, tak sobie przemyślałem to i rzeczywiście to była najlepsza ucieczka chyba na tym kanale.
Powodzenia, reszta.
Powodzenia, dzięki wielkie. No, co masz następne dla mnie? W ogóle ukradłem ci złotą małpę, pudełka po butach i masz w ogóle tu wszystkie rzeczy. Patrzcie widzowie, konsola, pudełka po butach, jakieś notepady. Co tu jeszcze? Tutaj ten, mam crowbar, ale to jest mój.
Kurczę, bardzo, bardzo miło mnie zaskoczyłeś. W takim razie cudeńko po mojej lewej jest twoje.
Co jest po twojej lewej?
Furka czarna.
Aha! Fura!
Fura jest twoja.
Sio, widzowie, ale wóz zostałem! Dobra, stary, gdzie mam następnie jechać?
A auto od razu, od razu przyda ci się samochód, ponieważ w okolicy pierwszego zlecenia będziesz miał kolejną chałupę.
Okej.
Będziesz musiał zebrać amunicję razem z bronią, ponownie złoto oraz kanabis.
Hmm? Dobra, dobra. Dobra, na głośno, na cicho?
Do wyboru do koloru.
Ufam ci.
Dobra widzowie, w takim razie jak on mi ufa, to jedziemy. I widzowie, z tego co mi przesłał lokalizację, to jest któryś z tych domów. Ej, już chyba widzę który. Tutaj jakiś ziomek stoi jak ochroniarz, brama. Zobaczymy bramę.
Otrzymałem informację, że w domu są influencerzy, niegroźni.
Aha, okej. Okej, okej, czyli będę mógł ich spróbować zastraszyć. Ja już ich chyba widzę. Eee, wiesz co, zajmę się tym, na spokojnie. Widzowie, tu nawet nie musimy się włamywać. Po, po prostu zobaczcie to. Uderzę im w bramę. Zaraz się zlecą. Zacznę im po prostu uderzać w bramę. Patrzcie teraz to.
Pana, że pan jest naszą maskotką?
O, chwileczkę.
Tak, jestem waszą maskotką.
O!
Dobra, poddajcie się i podnieście ręce do góry.
Panie.
Nie wpuśćcie tu.
Tak jest, tak jest.
Wpuść mnie tu. Jeden z drugim.
A, <laughs> sąsiedzi, nie powodzi się sąsiad.
Co? Kto to był?
To jest wynajęty dom, to nie jest nasze, my tu reklamę nagrywamy.
Otwieraj! Otw- masz to otworzyć.
Nie.
Ale ja nie umiem.
Zostaw nas.
Otwieraj tą chałupę, bo cię przestrzelę.
Ja nie umiem, no to nie jest mój dom, czego ty nie rozumiesz?
O. Otw- otworz główne wejście.
My tylko mieliśmy...
Stoj, stój tu. Widzowie, rozwaliłem typa na środku drogi. Ej, tutaj też nie da rady wejść. Podejdź tutaj! Tą bramę otworzysz? He?
Poczekaj. E, to jest...
Jestem za młody, nie
To jest
Otwieraj.
umierać, proszę cię.
Arnold.
Proszę cię.
Zostaw go. Mnie możesz wziąć.
Otwieraj bramę.
Rafaelu, proszę.
Już.
Ratuj mnie.
Otworzyłem.
Widzowie, otwierają bramę, otwierają bramę. Kim wy jesteście?
Poczekaj.
Nie strzelaj do mnie.
Za mną, za mną, za mną.
Tak jest.
Co ja miałem tu ukraść? Co ja miałem tu ukraść na tej chałupie? Widzowie, ale afera. Influencerków łapiemy.
Broń, amunicja, złoto kana- i kanabis.
Gdzie macie broń i amunicję?
Milordzie, my tylko zabawki reklamujemy.
My ty- nam kazali tylko te nagrawki.
Zabawki, ta. Otwieraj garaż, otwieraj garaż.
Jaki garaż?
Ten garaż.
Już.
Otwieraj, otwieraj.
Milordzie, nie rób nam krzywdy, a przynajmniej Arnoldowi.
Wchodzimy do chałupy, wchodzimy do chałupy.
Tak jest.
Proszę, nie strzelaj, jestem za młody.
Dobra, teraz tak, to, to jest twój brat albo przyjaciel?
To jest... Ja, ja się nie przyznaję, ale nie, nie krzywdź go.
Dobra, w takim razie ty idziesz przed bramę, jak podjedzie tu policja, to się tu nic nie stało, a jak nie wrócisz za pięć minut do mnie, zabiję twojego ziomka.
Ja tylko studiuję, ja nie wiem.
Wypieprzaj pod bramę.
Arnoldzie, rób wszystko, by przeżyć.
O ja pierdzielę, widzowie, ale to w ogóle ogarniamy. Otwieraj te drzwi.
Tak jest, milordzie.
<laughs> Co, co oni gadają w ogóle? Chodź tu, chodź tu. Oho, mamy pierwsze gany, co?
Idę. To nie... Co to jest?
Aha, gdzie jest to więcej?
Ale, no to w domu pewnie.
Widzowie, mamy broń, zabieram to. Zabieram to, zabieram to, pakuję to do torby i plecaka. Dobra, mam. Chodź, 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 wchodzimy do domu. Idź pierwszy, przodem.
Idę.
Dobra, widzowie, no to jest porąbane, że wziąłem sobie gościa jako zakładnika i nie muszę lokować tej chaty.
To mam otworzyć?
Dobra, otwierasz, otwierasz.
Otworzone.
Wchodzimy.
Milordzie.
Gdzie trzymacie drogocenne rzeczy?
Nie.
Otwieraj chałupę. Całą chałupę masz otwierać. Widzowie, to wszystko jest pozamykane na klucz. Otwieraj.
Mówię ci, że to nie mój dom, my tu reklamę nagrywamy.
Otwieraj, ale masz klucze.
Ale większe łupy są pewnie na górze.
Dobra, dzięki. Wezmę sobie twoje klucze.
Nie.
Dobra, widzowie, rozstrzelałem go. Wie, większe łupy są pewnie na górze i powiedział mi tyle, co ja chciałem wiedzieć. Dobra, idziemy to opierdzielić. Patrzcie to, porcelanka. E, szukasz porcelany?
Możesz złapać.
Widzę tego gościa, mam jak coś jedną zakładnika ze sobą i mam klucze do całej chałupy. Dobra, widzowie, to zebrałem porcelanę, laptopa bieremy.
Gratuluję.
Okej, tu jest wyjście na zioło. To jest to, co mieliśmy ogarnąć. Mam zioło też. Dobra, widzowie, i z tym ja po prostu spierdzielam. Zobaczcie, jaki mam temat w ogóle. <laughs> Jak ja to załaduję? Ja, ale tak, mam klucze jeszcze w ogóle do tej bramy głównej. Chyba. Będę miał do niej? Kurier.
Dzień dobry, paczuszka!
Nie.
Oszczędź mnie, oszczędź mnie!
Nie, ja ci pozwolił go wpuścić, gnoju.
Nie, pro... On sam wjechał. Ja, ja stałem, stałem, proszę cię, nie strzelaj.
Stój tu, stój tu, a twój ziomek nie zginie. O cholera, policja. Pierdziele, widzowie, zacząłem strzelać do policjanta! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Yeah! <laughs> Widzowie, strzeliłem do policjanta. Ej, zostałem tu tą furę chyba. Patrzcie to, biorę to radbajka. Widzowie, zdupcam, zdupcam. Patrzcie to, policja tutaj jest jeszcze, ja pierdzielę! Ale mam przesrane, mam przesrane. Oni idą za mną w pościg? Tak, idą, strzelają do mnie. No tak, no bo to otworzyłem ogień do funkcjonariusza. Widzowie, jestem kretynem. Ale mam Weedbricka, widzowie, mam Weedbricka ze sobą. Stary, uciekam swoim tematem i z Weedbrickiem. Cholera, ale znowu przypał z policją. Nie dałem rady zrobić to na cicho, a było już tak łatwo. Jeden radiowóz za mną jedzie dosłownie. Wyciągnę pistolet. Dobra, ale ja im po prostu ucieknę. Pa jakby patrzcie to. Hop, jedziemy sobie, oni wypadają z zakrętów, jakby. Na spokojnie, na spokojnie. I teraz, widzowie, stancik. Hop, hop, patrzcie to. Hop, hop. Ja już jestem wolny. I oni mnie jakby, oni mnie już nie gonią. Mam to, patrzcie, patrzcie to. Wolny, wolny. Widzicie? Jak tylko jeżdżą radiowozy obok mnie? Dobra, wracamy do naszego gościa od zleceń i prosimy o coś kolejnego. Zobaczymy, co powie. To może być ciężko teraz wrócić tam. Dobra, widzowie, ogólnie dostałem informację od naszego ziomala, który nam ogarnia zlecenia, że jest kolejna chałupa do opierdzielenia. Właśnie podjechałem pod nią. Widzowie, od razu już sobie polockpikuję wszystkie komputerem do hakowania auta. Zobaczcie to, użyję laptopu hakerskiego. Dobra, Lamborghini otwarte. Dostałem też cynk, że mam ukraść jeden z super samochodów w tym domu i włamać się do środka. Dobra, widzowie, lockpikuję. Dobra, mam zlockpikowane. Widzowie, musimy uważać, bo więcej info o tych ludziach nie dostałem. Dobra, wejdę tam po prostu z gnatem. To?
O, siema!
O, byczku, witaj.
Lamar, Lamar to ty?
To?
Lamar to ty?
Ta!
Po, po odbiór tematu przyszedłeś, nie?
<coughs> No ta! Widzowie, ja mam nadal ta Weedbricka.
A, to no spoko, zapraszam.
Ja, ja mam Weedbricka przy sobie.
Stary, stary, powiem ci, że te zioło, co mi o- co ostatnio dałeś, tak trzepie.
O, Lamar, o, przy okazji tam w pokoju masz kasę za ostatnie rozliczenie, nie?
No. Ej, słuchaj, ja też mam coś dla ciebie. Coś takiego mam, zobacz.
O, o, no, no, chętnie, chętnie zabiorę.
Interesuje cię to? Słuchajcie, chłopaki, to wezmę tylko kaskę. Tu jest w tym pokoju?
Dobra, y, w tym tutaj, o tutaj.
Ta, tak.
Ja pierdzielę, widzowie, nie wiem, co tutaj się dzieje, ale goście mnie ewidentnie pomylili.
Nie. E.
Tutaj jest kasa. O cholera, ile jest tematu, to za... Z... Ej, ja to wszystko biorę pod pachę. Dobra, widzowie, zabieram kasę, zabieram temat.
A, jak coś, to w rozliczeniu ci jeszcze furkę dajemy, nie?
Lamar, Lamar.
Furkę? Jaką furkę?
No, a weź sobie wybierz jakąś tam, stoję się walą.
Spoko, spoko, ja jeszcze do toalety skoczę, okej?
Dobra, dobra, spoko.
No i zapalić jeszcze możesz ze mną, jak chcesz.
Tak, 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 to zaraz zapalimy, zaraz zapalimy, ta, pewnie, no. Robię teraz przygotowania do najlepszego, najbardziej brawurowego napadu. Kradnę im wszystko, widzowie, whisky jakąś zabieram. W sumie mógłbym ich rozstrzelać, ale nie muszę każdego zabijać, widzowie, w tym odcinku. Oho, patrzcie ile rzeczy. Biżuteria, złote figurki. Zabieram i tutaj będzie coś cennego moim zdaniem. Włamuję się. Dobra, włamałem się, okej. A pierdziele, widzowie, ile tu jest tematu. Widzowie, co tutaj się dzieje? O, okradłem ich wystarczająco, zabrałem tyle tematu, zabrałem tyle... O, laptopy jeszcze wezmę.
Masz ten laptop dla mnie z ważnymi danymi?
Ta, ten od M S I ja mam. Zabieram go. M S I. No, dobra, widzowie, dobra firemka, ale... I to nie jest lokowanie. Eee, <laughs> Ale widzowie, zabieram laptopa, weed, kasę i spierdzielam.
Macie jeszcze tutaj na drogę.
Ta, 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 już się odlałem, już się odlałem, chłopaki, lecę.
Co, Lawar, tra- trafiłeś do kibla?
Ta, no pewnie, że trafiłem, brachu, no.
Na, na, na drogę.
Dobra, dobra, to zabieraj furkę i
Byczku.
Znamy, znamy się jak, znamy, znamy się jak łyse konie, znamy się jak łyse konie.
spierdzielaj. No. No. To widzimy się za tydzień.
Widzimy się,
Siema.
No, na razie, lama.
siemano.
Siema.
Oj, widzowie, dobra. Yy, no to był najłatwiejszy napad w dzisiejszym odcinku ogólnie. Ja sobie odjeżdżam Lamborghini w tym chwili. <laughs> Widzowie, co ja mam za auto? O Boże, jakie złoto. Stary, okradłem wszystko aż ponadto. No jadę do ciebie, nie wiem, z pół... No w cholerę mam rzecz. Widzowie, jedźmy do niego. Stawiłem temat, który nakradliśmy i teraz jesteśmy na kolejnej chałupie. I zapytajmy go, o co mu chodziło w tej chacie, bo ona jest naprawdę wielka. Stary, o co chodziło w tej dużej willi, e?
Posłuchaj mnie. Jest tam pewien ksiądz i musisz.
No, no, co z tym księdzem?
Jest ksiądz i potrzebuję, żebyś zabrał obrazy, antyczne wazony i bardzo drogie szampany.
Okej, widzowie, czyli takie jakieś, wiecie, rzeczy, które znajdę wszędzie, więc będę musiał teoretycznie chyba całą chatę przejść. Ej, w sumie mam taką furę, że oni mogą pomyśleć, że to ktoś od nich jest. Dobra, widzowie, ja sobie zajadę tutaj po prostu gdzieś. Ochrona się mną nie zainteresowała. Teraz czmychnę szybko. Ej, wjeżdżam normalnie bezpardonowo od głównego wejścia. Tylko trzeba zlikwidować ochronę. Jeden, drugi, widzowie, zlikwidowana. Leżą.
O, dzień dobry, mój malucho. Co ty do mnie?
Dobry, panie, panie Ryzyk, panie Ryzyk.
Co tam się dzieje?
Dopijmy tego deala, proszę pana. Tutaj widzę, że ma pan uszykowane pięćdziesiąt tysięcy dolarów amerykańskich. Ja panu daję...
No tak, ale to, to tylko zaliczka.
Ja pierdzielę.
Ja panu daję trzy litry bimbru i ten bimber naprawdę
Czekajcie, przemknę tu. Chyba mnie nie zauważył.
No tak, tak.
kopie, kopie. Jak koń
To
No to
nie
są te
może napijmy
pije,
alkohole, ja to muszę zabrać.
się.
jak koń nie pije, to dwa, li, dwa wiadra na dwóch.
Jak koń nie pije, to dwa...
To może chodźmy, usiądźmy.
Dobra.
Chodźmy, usiądźmy przy bimbrze.
Tak jest, panowie. Usiądźmy.
O, szot!
Czekaj, co?
O, stój, stój!
Nie próbujcie głupich ruchów, emeryci.
Jest trilaj.
Gdzie jest tu woda?
Fura, proszę za mną.
Woda? O, to moje paliwo, panie, to ja pana zaprowadzę.
A opowiem panu żart.
<laughs> Widzę, co tutaj się dzieje.
Opowiem panu żart o wódce. Przychodzi syn do matki i mówi, jest wódka?
Co to się dzieje?
Matka mówi, nie ma. A syn, patologia.
No to jak pan powódkę, to ja nawet te ręce opuszczę, to się napijemy
<laughs> Co to jest za żart? Ta, ta, wiecie co,
Proszę pana,
razem.
panowie? To po prostu się napijmy. Ja was przestanę okradać.
napijmy się tak, bardzo dobrze. Tutaj,
Aha, to jest...
Ha.
Mhm. Słuchaj, ja miałem buchnąć od tych, od tego księdza jakiś drogi alkohol, co nie?
Szampan.
Szampan, ta. I tylko szampan?
Nie tylko, jeszcze obrazy i wazony.
Obrazy. Aha, dobra. Ty masz tu jakiś drogi obraz?
proszę pana, tutaj to jest Picasso Marlboro Funsi wzięła.
Tam same drogie obrazy.
Tutaj pani na plebanii mi dała.
Wy, wy totalnie nie macie instynktu samochowa- samozachowawczego, no cholera, no.
Plebanii.
Ha, proszę pana, my mamy po prostu tyle kasy, my mamy tyle kasy, że pan nam może co najwyżej w dupę nas cmoknąć.
Głupie, głupie stare lożki nam dają w koperty i, i potem se żyjemy jak królowie.
Dobra, panowie, wiecie, to ja zawinę kilka tych butelek, wezmę ten jeden obraz i po prostu ja wam nie zrobię krzywdy, a wy Kupicie sobie nowy obraz i wezmę tą figurkę złotego konia.
Dobrze. Pamiętaj, jak koń nie pije, to dwa wiadra na pół.
No dobra.
Dobra, dobra, panowie. To ja, ja jak coś idę, tylko zabiję dwóch waszych ochroniarzy. W sumie to łącznie...
A, wie, a poczeka pan chwilę.
Tak?
A wie pan, czym się różni kobieta od konia?
Nie?
Niczym, tak samo głupie są.
Jezus Maria, widzowie, do kogo my trafiliśmy, jakby...
En nomine Patria Spiritus Spiritus Sancti.
On go tam, widzowie, nie wiem, wysp wyspowiadał chyba. Dobra, ej, mission complete. Odhaczamy, następna chata, boom, speedrun. Dobra, widzowie, jestem teraz na spotkaniu z naszym gościem, naszym plagiem, który nam daje zlecenia. Zobaczcie, zaparkowałem czerwoną bestię. Wcześniej mu też oddałem rzeczy i on powinien gdzieś tutaj być. Umówiliśmy się obok placu zabaw, który jest obok chałupy, którą będę okradał. E, wiem, dziwnie to brzmi, ale no niestety tak wygląda właśnie ten świat y, rzeczywiście. Ty, gdzie ty jesteś?
Zgadnij.
No nie, aha, widzowie, tam jest, ja pierdzielę, ale mnie wystraszył. Dobra, stary, która to chałupa?
Ta idealnie przede mną. Słuchaj mnie, ponieważ jest bardzo ważna.
Ta, ta biała?
Tak, ta biała.
Widzowie, to jest ta chałupa.
Posłuchaj mnie, jest jedna bardzo ważna zasada. W tej chacie jest naukowiec. Nie możesz go zabić, ponieważ potrzebujesz kod do sejfu, który zna tylko i wyłącznie on.
Ta. Tylko i naukowiec, okej, kumam, kod do sejfu od naukowca.
Tak.
Dobra, dobra, to jedziemy z tematem.
Mykaj.
Dobra, widzowie, w takim razie jedziemy z tematem.
Auto jest moje.
Auto jest moje? Pieprz się, sam wywalczyłem to auto. Ha! Widzowie, sami mi dali to auto. Okej, tutaj, tutaj jest ten naukowiec.
Żałujesz tego.
Dobra, widzowie, wpierdzielam się, tu jakieś kobitki były. O cholera, co tam się dzieje? Patrzcie to. Takie rzeczy się tam dzieją, to ja od razu wchodzę tędy. Lockpick szybko, widzowie. Dobra, otwarte. Widzowie, pedy jakieś tutaj są. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, ob... wszyscy, nie ruszaj się. Cicho bądź. Co ja miałem buchnąć? Yy, z sejfu kod, okej.
Ale dobra.
Ej, naukowiec?
O, nie, tam jest!
Gdzie? Prowadź, prowadź.
Na tarasie.
Prowadź do naukowca.
Chodź.
Okej, widzowie, dobra, będziemy musieli go jakoś zastraszyć, żeby nas zaprowadził tam. Ktoś wypalił, widzowie, w okolicy.
Tu jest naukowiec.
Osiem, dziewięć,
Panie mój, o tak.
Przebijam się opony.
Trzy.
Panowie, panowie, muszę
Panie mój, o tak.
dziesięć.
wam przerwać, muszę wam przerwać czymś.
Zamknij mordę!
Kolejny do jogi, pięknie.
Panie mój, o tak.
Okej, w takim razie...
Ech.
Trzynaście, czternaście.
Panie.
Mój syn!
Proszę.
Ej, to był mój syn.
Jak to? To był twój syn?
Panie mój.
To było mnie kuźwa słuchać, że to był twój syn. Ty jesteś tym naukowcem?
Poczekaj, jestem najlepszym naukowcem w tym mieście, to są moi podwładni.
Tak?
Panie mój.
Tak, milordzie.
To zacznij się bać tej broni!
Robię dla ciebie wszystko.
Poczekaj, poczekaj, ich nie zabijaj, dobra, poczekaj, ja jeszcze wiem, po co tutaj przyszedłeś.
Zacznij się bać tego! A!
Dam ci kod do sejfu.
Nie, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go!
Nie, poczekaj, poczekaj.
I kto jest teraz bardziej popierdzielony, ja czy ty?
<laughs> Dobra, wiem, po co tu przyszedłeś, kod do sejfu, bo mój y, diament i moje diamenty. Dam ci go, jak dokończysz z, z nami lekcję jogi.
Żartujesz sobie chyba. Zabiję twojego kolegę!
I raz, i dwa.
Nie, widzowie, jestem zmuszony chyba, żeby to zrobić.
O tak, panie mój, rób tak.
Nie, ja go po prostu zastrzelę, mam wysrane. Dobra, wsadzę mu tą lufę w dupę, jeżeli mi nie podasz tego kodu.
Panie mój, o tak.
Lekcja jogi ma być skończona.
Widzowie, wsadzam mu właśnie lufę w dupę.
Co dalej?
Bum!
O!
A, pięknie, piękny spektakl.
Mówiłem! Widzowie, ej, to jest jakiś świr totalny.
Dobra, <laughs> Jak nie dokończymy tego, to nie dowiesz się.
Ale Jeszcze.
Dobra, sobie mogę odstrzelić tego gościa i spróbować się włamać do tego sejfu?
Czekaj, posłuchaj mnie. Jak,
Podjechała policja.
Nie.
jak chociaż raz wpiszesz nieprawidłowy kod do sejfu, on wybuchnie i się nie dostaniesz diamentów, więc musisz dokończyć sesję ze mną.
Ten cejk. Nie mu wujka.
Zamknij się na radiu, bo ten, ten wariat do mnie coś mówi.
Raz!
Sejf podobno może wybuchnąć, on tu robi jakąś jogę, w, ok- w okolicy jest policja, słuchaj, straszna jest zadyma.
Dwa!
Co mam zrobić?
Zrobić lekcję jogi!
Zastrasz go wujkiem.
Co?
Proszę, że zabijesz mu wujka.
I dwa! I trzy!
Zacznij mówić po ludzku i głośno!
Zastrasz, że zabijesz mu wujka.
Przecież zabiłem mu wszystkich, wujka i dwóch uczniów. Słuchaj, gnoju, zabiję ci wujka, jeżeli to nie zrobisz.
Nie, nie, tylko nie dwójka!
Co, widzowie, skąd on to wiedział? Otwieraj sejf, prowadź do sejfu.
Dobra, ale zrób jogę!
Prowadź do sejfu.
A yoga!
Widzowie, ja mu zabiłem trzech kolegów, a on chce, żebym ja z nim jogę robił. Co to w ogóle za gość chory? Dobra, słuchaj, zadziałało, nie wiem skąd ty to wiedziałeś, ale syreny strasznie zagłuszają, plus ten gość jest strasznie głośny.
Dobra, czekaj, zadzwonię do policji.
Nie, nie dzwoń.
Ale żeby odjechali stąd.
Idź do sejfu, nie obchodzi mnie to, idź, idź do tego sejfu.
O!
Rozpierdzielę, rozstrzelam ci twoim... Nie wiem kto to był. Tego też pierdzielę.
Tak. Haha, dobre.
Widzowie, nie wiem kto to jest, ale jest totalnie porąbany. Pieprzaj się tam.
Dobra, ale muszę zrobić.
Szybko.
Dobra, ale pierw yoga, czekaj.
Szybko!
O, o.
Dobra, nie, mo... Ty, mogę mu przestrzelić kolano?
Możesz.
Lara katasata.
Okej, widzowie, otworzył to, ja pierdzielę. Gdzie jest ten sejf?
I ostatnie drzwi na klucz, tylko zapomniałem klucza.
Znajdź, znajdź ten klucz, nie irytuj mnie.
Mm. Czekaj, czekaj, yoga.
Dobra, widzowie, ja pierdzielę to.
Mm, dobra. Ty.
Policja!
O kurde, dobra, stop, to ja!
Oj, masz klucz?
Stop, to ja!
Masz klucz?
Nie strzelać, gwiazda internetu i wypadł stąd!
Na pewno?
Wypadł stąd!
Aha! No dobra.
Wypadł stąd! To ja, wszystko jest w porządku!
Do widzenia. Panowie, wycofujemy się.
Sylwester z dwójką!
Widzowie, tam trzy, trzy trupy są na zewnątrz.
<laughs> Jestem, widzisz, jak jestem królem tego miasta.
Gnoju. Dobra, otwieraj to.
Dobra, ale yoga!
Nie.
Jeść, dobra, masz to.
Otwieraj, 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 póki policja jest jeszcze w twojej chałupie.
Ej, też tutaj nie ma sejfu! <laughs> Szukałem cię, dobra, chodź do góry.
Wysrane mam, widzowie, jakby. Sam znajdę ten safe. Ten gość był na tyle irytujący, że nie wytrzymałem. Zobaczmy, czy jeszcze policja tu jest. Pewnie mogli usłyszeć strzał, mogą zaraz tu wrócić. Idziemy do sejfu. Sejf jest na górze, z to co mówił. Góra, hop, zamknięte. Ja pierdzielę i teraz łamać te... Ja zabrałem jej klucze przecież. Dobra, mam klucze. Safe, safe, safe. Gdzie może być safe? Cholera, widzowie, jakieś rogi bizona. Dobra, kolejny pokój. Pusto. Kolejny pokój. Okej, więcej pokoi. Ja pierdzielę. Mamy, chyba mamy. Mam safe. O cholera, widzowie, ale jaki tu jest kod? Jak ja mam go ukraść? Ty, a czego dokładnie potrzebowałeś?
Tego, co jest w sejfie.
Widzowie, muszę jakoś wydobyć to, to z tego sejfu. Widzowie, dobra, pierdzielę, spawam ten sejf, ale słyszę, że ktoś chodzi po chałupie. Chodzą po chałupie, nie wiem, co jest grane. Zamykam się tutaj, pierdzielę, zamykam się. Spawam to. Widzowie, ktoś tu próbuje wejść.
Proszę się poddać!
Gdzie jest Milord?
Widzowie, o, o, otworzyli zamek, ja zamykam go ponownie.
Pogadajmy.
Pierdzielę, nie gadam z nimi, nie gadam z nimi, spawam cały czas sejf. Dobra, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Zaraz będę miał to. Ja pierdzielę, co oni robią? O nie. Dobra, otwiera się chyba. Trzy, dwa, jeden. Mam się, widzowie, co było w sejfie. Ile diamentów i to chyba naturalne. Chowam to od razu. I teraz znowu złamali zamek.
Leży jeden. Ja pierdzielę. Nie chcę się z nimi strzelać, a drzwi są otwarte. Chowam się, widzowie. Jest, jest tutaj na blisko. Leży dwóch! Ja pierdzielę! Bum! Kolba! Czwarty policjant! Ej, dobra, to było przepiękne, to było przepiękne. Mam przesrane. Patrzcie to! Aj! Dostałem kolbę.